Malujemy balony.
Coś?
Tak.
Nie. I co u alpak słychać?
Dobrze.
Dobrze jest, tak? Karolka? Co widzisz?
No, twój telefon.
Mieszanie.
Karolina, przecież ty wszystko wiesz, co będzie. Po co ty jeszcze w porach?
No, jest równo 9:00. A ja idę w nim nawet
Ale pady zostajesz oczywiście bez konsoli, tak? Same pady. Jaki to był... Jaka była umowa? Nie znam treści. Że jak część guzików przypina, a spodenki,
tutaj. Krótkie to jest.
Nie, Antek, nie przebierzesz się w No to bo to taki dzień, że ma być niewygodnie.
Wygodnie.
no to co tam potem? Potem zobaczymy, jak będzie.
O, dzień dobry. Idę się ubierać.
Ty czarne gacie włożyłeś? Czekaj, mocniej trzeba.
Cześć.
Moja, przepraszam.
Dzień dobry.
Wow!
Troszkę w lodówce, bo słoik.
Dobrze. To jest
Jak pięknie, moja kochana. Andrzej, to może... No ale ty też
Wianek. A to jest tą lokownicą to trzeba by było.
Z boku trochę stań. Nie musisz.
A nie chcę.
Się lepiej.
No, nie może się doczekać, żeby.
Wiesz,
Takie czasy, że musimy się zastanawiać, czy wziąć ze sobą maseczki, czy ich nie brać. Jak, Karolka, sądzisz?
Nie.
Nie?
Karolina to nie musi.
Karolina to nie. Jak tam? W porządku? Dobry nastrój?
Tak.
Super.
Na podwórko, okej? Chodź, poganiamy ptaszki, chodź,
Karolka? Wszystko już w porządku? Skończyliśmy, tak? Dobra.
Ja też trochę poczytałem i się obawiam.
Się nie spotykają albo mają, nie wiem.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pobłogosław, Panie Boże, nas i pobłogosław ten posiłek i naucz nas dzielić się chlebem i radością z innymi przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Podziękować Wam za to, że jesteście, że jestem ja, że jest mój brat, za wszelkie dobro. Dziękuję, że mówiliście nam o Bogu, że uczyliście mnie modlić się.
Nie oszukuj. Go co?
Nie we mnie no. To jest bardzo fajne. Jest! Fala, fala!
Taką przebitkę robię, wiesz.
Robią takie ciasta.
Grzegorz na temat RODO chciał wypowiedzieć.
Z mamą, bo ja biszkoptów nie umiem piec.
Ale ostrzygłeś je, nie?
Janek, on się z chłopcami nie całuje, bo to samiec.
Chcesz tak zrobić?
To jeszcze marchewka.
Sprzedawać. Ale ty to teraz powinnaś, wiesz, zmonetyzować.
Ale słuchajcie, a możemy
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy za imprezkę.
Za imprezkę.
Ładnie wszystko. Już nam się zrobiło tak, wiesz, wzruszyliśmy się. Jak cię słuchać.
Ja nie płakała?
Nie wiem, czy płakała. Mi się chciało płakać.
Zawsze płaczę, właśnie, ale chyba nie rozpłakała się.
Mamie się chciało płakać, mi się chciało płakać. Nie masz ramy już na ręku?
Jest.
Wow. Ale chyba dziś już mniejsza.
No tak. Połowa zeszła.
Fajnie, że już koniec?
Nie.
Za szybko minęło.
No.
Ale chciałaś na podwórku u nas w domu i było tak, co nie?
Będzie co wspominać. Nie?
Mhm. To tak, gdzie jest ten chleb, co dostałam?
A gdzieś tam chyba w kuchni był. Zdjęcia zrobimy z tego, wywołasz jakiś albumik specjalny z komunii. Ok? Filmik też będzie.
Dużo zdjęć jest?
Sporo. Pewnie trochę zdjęć dostaniemy też od pana fotografa. Kupimy. Połączymy razem. Będzie albumik. Dobrze?
Czego z chrzestnymi nie mogłam w kościele zrobić?
No ale wiesz co, bo nie wiedzieliśmy, że będą zdjęcia z chrzestnymi, ale zrobiłaś tutaj przecież w ogródku.
No tak.
No właśnie. No to fajnie. Może ktoś coś tam napisał, zobacz. O, widzisz?
Komunii Świętej. Ufaj Bogu. Se mu babcia i dziadek Dryl. Nasz i Zbawiciel Macie niech zawsze stoi przy tobie, a w tym na dniu pierwszej Komunii Świętej. Jurek. Zaraz
Od kogo ten tysiaczek nawet nie wie.
Zobacz, tam jest napisane anioł stróż, żeby nie upadł.
Koniec.
Co tam napisane jest na kartce?
A jestem pożywa, ten chleb będzie żył na wieki. Żywe jest Słowo Boże i skuteczne, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca.